Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku dowiecie się wszystkiego na temat serum. Co to jest serum, czy musimy używać, czy jest różnica między nocnym serum a dziennym, czym się różni serum od ampułki, serum od boostera, czy nakładać pod krem, czy nakładać na krem, czy łączyć z kremem. Te i wiele innych pytań zadaliście mi poprzez Instagram. Dzisiaj na nie odpowiem, a partnerem tego odcinka jest Drogeria Pigment, która dostarczyła mi niezbędne produkty do przetestowania. Jeżeli lubicie takie konkretne, merytoryczne filmy, to koniecznie dajcie mi o tym znać, zostawiając kciuk w górę. Co to jest serum i czy muszę używać serum? To kosmetyk, który pozwala spersonalizować naszą pielęgnację, wynieść ją na wyższy level, bo w zależności od tego, w jakim stanie nasza skóra się znajduje, jaki jest jej rodzaj, jaki prowadzimy tryb życia, czy jakie mamy nałogi, nasza skóra potrzebuje odpowiedniego wsparcia, nawilżenia, działania przeciwstarzeniowego, ochrony przed szkodliwymi czynnikami środowiska zewnętrznego, działania przeciwtrądzikowego itd., itd. I pamiętajmy, że sam krem nie jest w stanie pomóc nam na wszystkich tych płaszczyznach. Serum nie jest kosmetykiem obowiązkowym, ale jest kosmetykiem bardzo mile widzianym i ja nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji, mojego rytuału pielęgnacyjnego bez tego kroku. Serum możemy podzielić na trzy kategorie, trzy rodzaje serum znajdziemy na rynku: sera żelowe, sera olejowe i sera emulsyjne i te ostatnie swoją konsystencją przypominają taki lekki krem. Pytanie, które padało zdecydowanie najczęściej, to czy serum nakładać pod krem, na krem, czy może bez kremu. I generalnie tutaj w większości przypadków jest spora dowolność, bo serum zazwyczaj możemy nakładać zarówno pod krem, oczywiście na oczyszczoną i stonizowaną skórę, jak i mieszając je z kremem i taki miks nakładamy na twarz. Ciekawie ma się sprawa w przypadku serum olejowego, bo tutaj mamy kilka możliwości. Jeśli takie serum olejowe, na przykład ze skwalanem, nałożymy sobie cienką warstwą na twarz pod krem, to ono zadziała jak taki promotor przejścia, czyli dzięki tej warstwie pielęgnacja, którą później nakładamy, będzie się lepiej wchłaniać. Kolejna opcja, takie serum olejowe nałożone na krem, zadziała jak ochrona, taka warstwa, która domknie naszą pielęgnację. Serum olejowe dołożone do lekkiego dziennego kremu, kropelka lub dwie, sprawią, że ten krem przeistoczy się w taki bogatszy krem nocny i to jest super opcja dla osób, które mają cerę tłustą, mieszaną i nie lubią po prostu takich ciężkich, tłustych formuł i w ten sposób bardzo prosto i szybko mogą sobie stworzyć krem na noc. Zimą dobrze sprawdzi się również takie podwójne zastosowanie serum olejowego, czyli najpierw nakładamy je klasycznie pod krem, a następnie mieszamy z kremem i taki miks nakładamy na twarz. To jest super rozwiązanie dla osób, które potrzebują odżywienia, regeneracji i to będzie świetna kuracja nocna.
Kolejna kwestia nurtuje również wiele osób. Ile należy odczekać po nałożeniu serum, żeby nałożyć krem? Jak już się pewnie domyślacie, w związku z tym, że krem możemy z serum sobie łączyć, to w większości przypadków nie ma to znaczenia. Aczkolwiek są wyjątki, na przykład serum z witaminą C, ale to serum, które zawiera formę witaminy C L-ascorbic acid, w dużym stężeniu szczególnie, ponieważ ta forma wykazuje wysoką niestabilność. Jeżeli mamy krem z ciut wyższym pH, to ten krem może neutralizować działanie tej witaminy C. Dlatego w tym przypadku warto po nałożeniu takiego serum odczekać około 10 minut. Kolejne pytanie, które padało bardzo, bardzo, bardzo wiele razy, czyli jakie serum wybrać na dzień, a jakie na noc. I tutaj zasada jest prosta, bo nasza skóra w ciągu dnia jest nastawiona na obronę, ochronę przed wszystkim, co złe. Więc wybieramy sera antyoksydacyjne. Wybieramy produkty, które chronią naszą skórę przed wolnymi rodnikami, przed zanieczyszczeniami środowiska. Wybieramy oczywiście to, co będzie też skórę mocno nawilżać. I fajna też będzie ochrona przed światłem niebieskim, przed światłem z komputerów, telefonów, ekranów itd. Natomiast w nocy nasza skóra nastawiona jest na regenerację, na czerpanie z pielęgnacji jak najwięcej dla siebie. I tutaj ważne, żeby sięgać po sera, które mocno ją właśnie zrewitalizują, zregenerują. Wybierajmy wtedy serum z witaminą C, szczególnie z tą prostą formą L-ascorbic acid, ponieważ ona w dużym stężeniu może też mieć działanie takie fotouczulające. Wybierajmy wszystkie sera, które mają w swoim składzie te składniki, które mają nawet lekki potencjał fotouczulający, czyli jak my nałożymy sobie taki produkt wychodząc i mamy kontakt z UV, to może na naszej skórze wystąpić po prostu reakcja alergiczna, więc takie kosmetyki koniecznie na noc. Sera z retinolem, sera na przebarwienia, sera z wysokim stężeniem kwasu glikolowego oraz innymi kwasami. To też dobry czas, żeby nałożyć sobie serum, które będzie działało na przebarwienia. Kolejne bardzo fajne pytanie, czy warto używać różnych serów naprzemiennie, czy lepiej jednego przez dłuższy czas? Zacznijmy od tego, że warto dobrać odpowiednie serum dla nas na dzień i na noc, wybrać takie składniki aktywne, które nasza skóra lubi, po których widzimy dobre rezultaty, ewentualnie wybrać odpowiednie serum na konkretną porę roku, dopasować je do obecnego stanu naszej skóry i być w tym regularnym. Bo istnieje taki mit, że kosmetyki po jakimś czasie przestają działać, że nasza skóra się do nich przyzwyczaja. Nie widzimy już takiego efektu wow. Już Wam wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Na przykład serum z ceramidami daje już takie najlepsze rezultaty po 7 dniach. Nasza cera się bardzo wtedy poprawia.
I my w tym momencie zamiast kontynuować stosowanie tego serum dla podtrzymania efektu, odkładamy kosmetyk. Wtedy może nastąpić ewentualne pogorszenie stanu naszej skóry. I my pierwsze co, to zrzucamy winę na nowy kosmetyk. Dlatego tak bardzo, bardzo ważna jest regularność stosowania tych produktów. Jeżeli coś nam odpowiada, jeżeli kończy nam się opakowanie serum, które nam odpowiada i służy, to po prostu kupmy następne i stosujmy to, co mamy sprawdzone. A jeżeli widzimy, że nasza skóra potrzebuje jakiegoś innego działania, zagęszczenia, liftingu, czy na przykład zadziałania na przebarwienia, to wtedy sięgnijmy po nowy produkt, dobierzmy odpowiedni kosmetyk z innymi składnikami aktywnymi i wprowadzajmy go stopniowo, wymieniając jeden na drugi. Kolejne pytanie, czy można używać tego produktu w codziennej pielęgnacji, czy tylko przez określony czas? I wiele osób się nad tym zastanawia. I słuchajcie, tutaj bardzo ważne są zalecenia producenta, bo na niektórych kosmetykach mamy uwagę, że możemy stosować ten produkt przez 2-3 tygodnie, a później należy go odstawić. Ale jeśli nie ma takiej informacji, jeśli to jest klasyczne serum, to jak najbardziej nie widzę przeciwwskazań, żeby to był nasz rytuał i żeby stosować je codziennie w naszej pielęgnacji. Kolejne pytanie, czy potrzebuję serum, jeśli mój krem daje satysfakcjonujące nawilżenie? Moim zdaniem tak, bo nawilżenie to nie wszystko, a serum może dać nam o wiele, wiele więcej. Może wzmocnić nasze naczynia krwionośne, może rozjaśnić przebarwienia, może dodać blasku poszarzałej skórze, może ją ujędrnić, może ją stymulować, może naprawdę o wiele, wiele więcej. Dlatego warto stosować serum i warto je dołączyć do naszego rytuału pielęgnacyjnego. Czas na pytanie o booster. Czy booster to to samo co serum? Tutaj niestety przez działania marketingowe, przez producentów kosmetyków ta granica między boosterem a serum się zatraca. A dlaczego? Bo klient, który jest przyzwyczajony do serum i szuka czegoś nowego, chętniej kupi booster. No i często producenci tak nazywają swoje produkty. Ale booster z założenia powstał po to, żeby zboostować inny kosmetyk. Założenie było takie, że będzie to coś, co po prostu dodane do kremu czy do maski wzbogaci ten produkt o składniki aktywne. Takim boosterem mógłby być na przykład potrójny kwas hialuronowy dodany do kremu nawilżającego, kiedy potrzebujemy takiego ekstremalnego nawilżenia. A jak wygląda sprawa w przypadku ampułki? Ampułka powstała po to, żeby stosować ją bardziej kuracyjnie i tutaj stosujemy się zawsze do zaleceń producenta. Zazwyczaj one są takie, że daną ampułkę traktujemy właśnie jako dwutygodniową kurację, stosujemy w tym okresie i odstawiamy. Bardzo wiele z Was pytało o sera do konkretnej cery i konkretnego problemu, ale tego już będzie dotyczył kolejny odcinek, na który Was w tym momencie serdecznie zapraszam. Widzimy się już wkrótce. Pa!